No Jezu. No Jezu.
Dzień dobry, dzień dobry. Uff, ale obrzydające miejsce. No właśnie, jakby co, z tej strony mówi Goku 32, Goku SP, sorry bardzo. A obok siedzi mój daleki kuzyn.
Wiesz, dwa.
No właśnie, prawdziwy imion oczywiście nie wyznamy. Ej, chcemy zacząć nagrywać filmiki o Minecrafcie. Wiecie, chcemy wam przedstawić nasze miasto, które budowaliśmy przez 2 miesiące na przetrwaniu. Więc wiecie, to było duże ryzyko, tyle kopania, tyle wyginięć, wiecie, no tyle killów. I będziemy mówić tutaj bardzo, w tych odcinkach będziemy mówić tutaj bardziej ten, tak po angielsku, wiecie, te niektóre słówka. I
Naprawdę jest tutaj 4 adminów, ale dwóch nie ma.
jeszcze nie wybrało sobie niku.
No.
No, dzisiaj, no nie, dzisiaj wam nie przedstawimy miasta, ponieważ będzie bardzo dużo odcinków, ale dzisiaj pokażemy wam, jakiego parkura zrobiliśmy. Wiecie, on jest trochę krótki, no ale trudno. Dopiero go zaczęliśmy dzisiaj. Ja muszę tylko po coś skoczyć, dobra? Kurde, mamy żelazo w jakiejś skrzyni, Flash?
No tak, chyba raczej się znajdzie.
Kurde. Jakieś żelazo by się... Albo nie, czekaj. Ja muszę polecieć się, kurde. Daleko stąd mieszkam Sadiku?
No nie wiem, no trochę.
Kurde, bo przydałoby mi się tam polecieć. O, patrzcie. To jest SP Kura Krakowska. Kurakowska, patrzcie. Z nieba zleciała. Na serio, ej, przyrzekam wam, tylko że... No, tylko że jest szczątki już jakby się znikły. O.
Co to mi? No masz ziemię.
Kurde. Co ja powiem?
Dzień dobry, my dla was dzisiaj mamy pytanie. Czy według was jest lepszy Creeper czy Zombiak?
Creeper czy Enderman raczej. Co jest groźniejsze, powiedzcie nam.
No.
I które stworzenie bardziej lubicie? Proszę napiszcie w komentarzu. I słuchajcie, to jest nasz pierwszy odcinek, także jak będziemy tak jakoś głupio mówić, to informujcie nas o tym, bo my nie jesteśmy zbyt doświadczeni, wiecie? I słuchajcie, znacie może sławnych Minecrafterów i youtuberów o nazwie Madzik 89,
Wewert.
Wertes.
Wertes, no. Tacy.
Czekaj, Paśmietanka i Kremówka i Dusia.
Kremówka. Tak, dokładnie. Polecamy wam ich.
O kurde, za daleko zaszłem. Ej, ja skoczę tylko po żarcie, spoko.
Dobra. Polecamy wam ich. Bardzo są dobrzy babki. I bardzo was prosimy, wysyłajcie babki, tak.
Mam różne linki mapek darmowych, które można pobrać, bo my naprawdę przepraszamy, ale nie umiemy.
No.
I jakby coś, nie powiemy wam, w jakim wieku jesteśmy, bo to też by było niesprawiedliwe.
Tak. No to no.
To by było niesprawiedliwe, no w sumie. Ale wiedzcie, że jesteśmy, no nie nastolatkami, jesteśmy młodą młodzieżą.
No.
To musicie wiedzieć.
No podpowiem wam jedną zagadkę młodszą niż Magic i Wezert.
Wetes.
Vertes, no nie umiem tego wymówić, no.
No, kolega, no kuzyn nie umie tego powiedzieć. Czekajcie, no gdzie ja to mam szukać? Żarcie jakieś. W którym domu zostawiłeś jakieś żarcie? O kurde, możesz mówić głośno, spoko. A właśnie, w nocnym jest żarcie.
Dopiero teraz skapłeś.
No.
Ludzie, tu jest pełno rzeczy. Skoczka dla Małysza.
Tu jest tyle projektów, ale słuchajcie, tak, my je pokażemy, ale kolega, ten Flash, nie zdradzaj im, bo później nie będzie takiego wielkiego zaskoczenia.
Stadion Camp Nou.
Właśnie, i ten, tu jest 1000, kurde, no nie 1000, przesadziłem, ale tu jest bardzo dużo budowli, które w odcinkach będziemy wam przedstawiać. A później postaramy się zrobić kilka serii takiej przygodówki, wiecie, będziemy na no to też jest survival, ale będziemy łazić albo na hardkorze, albo na survivalu i będziemy próbowali przeżyć, budować jakieś epickie budowle i tak dalej. Ale to dopiero jak się skończy ta nasza biblioteczka.
Dzień dobry, ale mamy dla Państwa takie jeszcze prośbę, że jakby Państwu się coś nie podobało,
To żebyście nam od razu mówili, że wam się to nie podoba, bo
no, że ten, bo my nie będziemy kręcić więcej odcinków tego.
tak, jak wam się podoba, no to subskrybujcie i łapką w górę, dobra?
Za niedługo to
A jak się nie podoba, no to nie wiem, po prostu dajcie łapkę w dół i tyle.
naciśnijcie do łapkę w dół. Ale
Się okaże, których jest więcej, których jest mniej i po prostu usuniemy się z YouTube.
no.
Będziemy wam zaśmiecać.
Jeszcze ludzie, chciałem wam powiedzieć tylko tyle, że jakby... Ach, kurczę.
Co chciałeś powiedzieć? No, może wytłumaczę.
Jak ludzie będziecie nam to wysyłać, to my mamy to raźniej bardziej, że my mamy to nagrać, a tak to nie ma w ogóle.
Mhm. My mamy wtedy wiadomości, że mamy przestać nagrywać czy coś w tym stylu, że wiecie.
Tak. Tak, to nie mógł.
Mhm. Ja wezmę sobie więcej tego rzeczy.
Dzisiaj spróbujemy zgrać kolejny odcinek o 18, tak?
Tak, po 18, bo ja idę na urodziny do kuzyna i tam po prostu wezmę sobie laptopa ze sobą i będziemy to nagrywać.
A my nie gramy w dwójkę, dlatego że ja jeszcze nie mam laptopa, tak?
Znaczy się, no właśnie, kuzyn jeszcze nie ma laptopa, ale dostanie chyba, nie wiem kiedy. Ale wiem, że dostanie za niedługo i wiemy, że teraz gramy w jednej osobie, ale za niedługo to się zmieni, wiecie.
No niedługo tam.
O, umyję sobie rączki, umyję sobie rączki. I teraz pójdę srać, teraz pójdę srać. Dobra, to chciało mi się. Idę spać.
Jakby coś już wam zdradziłem, że tu jest Camp Nou, to dlatego Camp Nou będzie robiony ostatnim naszym odcinkiem, jak ktoś nie przyśle tego. No, nie przyśle komentarzy, że fajnych to ja. No, nie takich głupich. Jakie debilostwo, jakie...
Po prostu napiszcie, nie podoba wam się i tyle.
Jeszcze mówić.
Dajcie łapkę w dół.
I ludzie, my mamy taką prośbę, że
Ktoś mi drzwi wyważył. Co za dziada.
niekiedy musicie, co nie?
Ten włączyć głośnik, bo będziemy kiedy bardzo mocno przeklinać.
Tak, i bardzo ciszej i czasami nawet, wiecie co, my będziemy nagrywać odcinki nawet jakbyśmy zachorowali czy coś, no i tak będą się pojawiać. Mam nadzieję, że co piątek, wiecie?
Tak, co piątek ja.
Dzisiaj jest 20.10.2012 i w ten dzień powstał nasz pierwszy filmik, wiecie?
I powstaje drugi.
No tak. I tak, nie wiem, czy co dzień będzie nowy filmik, czy co nie.
Nie, na pewno nie.
Nie, tak jakoś chyba w każdy piątek, sobotę będzie
Każdy piątek i sobota, tak, dokładnie.
No. No to dobrze mówię.
Tak będą wychodzić.
Wiecie, żeby to... I wiecie, że my też się nie będziemy umieli doczekać, aż będziemy nowe filmiki nagrywać.
I jeszcze napisać, kto jest fanem Barcy, a kto Realu, dokładnie.
Właśnie. Drużyny piłkarskie, jeśli go jak Realu, to do widzenia.
Bo jak będzie...
Spadać, sorry, nie, bez urazy, spadać.
Nie. Jak będzie Realu, to spróbuj... My działamy na wasze korzyści, wy mówicie, my budujemy. Tak, dokładnie, tak.
Tak, właśnie. Wy piszecie w komentarzach, co mamy wybudować, co budujemy. Możecie nam nawet powiedzieć, żebyśmy wybudowali żebyśmy wybudowali stadion,
Legii Warszawa na przykład, byle czego.
albo, a jeszcze jakby coś, stadion w Gdańsku już mamy i stadion Barcelony też.
Tak.
I jak dla was, ej, słuchajcie, nawet ja bardzo nie lubię Realu, przepraszam, ale dla was zbuduję jego stadion.
I będą... No też nie.
Jak będziecie takie życzenie mieli, dla was zbuduję.
Ci, ludzie, no, gdybyście chcieli na przykład, żebyśmy zbudowali jakiś stadion, na przykład Borussii Dortmund, to my to wypełnimy, ale że później gdyby źle zbudujemy, to nie ma co narzekać, wrzeszczeć.
My to wypełnimy, ale
A, ale cienkie.
my się postaramy, my się bardzo będziemy starać.
Tak, my będziemy się starać, dokładnie.
Patrzcie, tu jest skocznia małż. Ej, kurde, miałem iść do tego parkura i się jakoś zagadałem. Ej, ile trwa ten odcinek, bo kurde, ja nie wiem.
A już. Nie wiem, każdy odcinek trwa 40 minut.
Ej, tak. O, to jeszcze dzisiaj wiele rzeczy pokażemy, czy nie?
No, powinniśmy zdążyć.
80 minut na to wykorzystamy.
O, tu mamy stadion Arki Gdyni, tak.
O, tak, to jest stadion Arki Gdyni.
I pomyśleć, że my sami wytrzasnęliśmy też złoto sami.
Tak, właśnie.
Nie graliśmy na nim no.
Proszę pana, nie, o tym nie będziemy mówić, bo to było takie ryzyko. My to przez kilka lat zbieraliśmy, ale od 2 miesięcy dopiero budujemy. Rozumiecie? Od kilka lat mamy taki zeszyt planów, nawet jak nawierzycie, to możemy wam go pokazać. Tam są wszystkie plany zapisane i w ogóle. Jak kiedyś to było, jak żeśmy zbierali, żeśmy na ile klocków wymyślali i w ogóle. To, mówię wam, przez 2 albo 3 lata zbieraliśmy te wszystkie minerały, a od 2 miesięcy to zbudowaliśmy.
Tak.
Wy nie poznaliście jeszcze tego miasta, ale mam nadzieję, że poznajecie.
No.
Może jeszcze dzisiaj część wam pokażę.
Dzisiaj wejdźcie na odcinek drugi, to zobaczycie wszystko.
To jest odcinek, jakby co ten odcinek się będzie nazywać, Minecraft, Minecraft Land, nie, to będzie
Minecraft, myślnik, Minecraft Land, dokładnie.
Minecraft myślnik Minecraft Land, kratka, odcinek 1.
No, tak, dokładnie.
Kratka 1 będzie, nie odcinek.
Tak.
Tu jest parkour, wiemy, że tak w ogóle nie widać go za bardzo. I właśnie, zapomnieliśmy wam najważniejszego powiedzieć. Teraz zbieramy na konto premium 68 zł, wiecie?
Tak.
I te miasta, jak wam się podoba, to będziecie mogli, wy za darmo, zrobię dla was darmowe konto, będziecie mogli ten. A ci, którzy mają płatne konto, będą mieli VIP-a za to. Naprawdę.
Ej, ludzie, jeszcze mi jest potrzebne takie coś do wiadomości, żebyście ten. Jakbyście chcieli na przykład jakiś domek, ten to my za to nie odpowiadamy, to wy sami musicie domki budować.
Mhm. Wy sami budujecie domki.
My budujemy takie coś dla publiczności.
My wam zrobimy, słuchajcie, my wam zrobimy wełnę i każdy będzie mógł już za 50 tych wystarczy monet. Będziecie mogli sobie.
No. Bo już lazuryt mamy!
I respawn. No super, nasze wszystkie rzeczy zginęły.
Tak gra. Tak gra.
Goku.
Goku, tak.
Przepraszam was, no zestresowany byłem.
Ale to był przypadek, to było widać.
To jest nasz, słuchajcie, to jest nasz
Tak, pierwszy raz, pierwszy.
pierwszy odcinek. To jest nasz pierwszy odcinek, ja się strasznie stresuję, wiecie, jak to wyjdzie. Właśnie, tak, mówiliśmy już.
Tak, tak, dobra.
Później się przypomnieć o mapce, ale już mówiliśmy. Także bardzo prosimy, żebyście wysyłali te mapy.
A pewnie jesteście, dlaczego nie dojechali ci adminowie?
Nie, to...
Nie możemy tego powiedzieć.
Nie, w sumie powiemy, bo to jest śmieszna sprawa.
No tak, no.
Ale nie powiemy, który tu został.
Tak, który nie, nigdy.
Wiecie? Patrzcie. Jeden admin nie przyjechał, ponieważ... Znaczy drugi, nie wiem. Aha, bo on pojechał do tamtego.
A bo on pojechał do tego.
Który nie mógł przyjechać. Jeden nie mógł przyjechać, ponieważ dostał 13 jedynek od początku września i 6 uwag. I po prostu mu ojczym zabronił.
Wiecie, tu nam się dzieją dosyć smutne sprawy.
Tak, nasza rodzina nie jest...
Tak.
Znaczy, no, według mnie nasza rodzina jest super, ale...
Ale niektóre momenty są na serio super.
Przez... Tak. Dobra, i możemy na chwilę przerwać i ten, zobaczyć. No ej, ale przerwać tego i zobaczyć, ile to trwa.
Proszę Państwa, jeszcze mamy jedną taką uważkę. Ja bardzo Was proszę, żebyście wysyłali, kto gra lepiej, ja, Flash 2 czy Goku. To mnie SP, ja.
SP.
Ale możecie pisać Flash i Goku, po prostu nie musicie SP, bo to jest wiadome.
No, nie musicie.
A gdybyście ten, gdyby wam się spodobały nasze odcinki, to piszcie, bo my będziemy ich więcej robić. A tak to nie będziemy, bo jak do tydzień się nie zbiera 25 komentarzy, to przestajemy.
Nie, przestajemy. Nie, do 2 tygodni. Następny piątek zrobimy i jesteśmy.
Do dwóch, tak, do dwóch. A jeszcze prosimy bardzo was... Zapomniałem coś.
Ej, kurde, wiesz, że nam ten hiber, ten kamień przerwa.
No.
Ja.
Ej, no chwila. Musimy na chwilę przerwać.
Przepraszamy, przerywamy na chwilę.
Przerywamy na chwilę.
Przepraszamy, że nas długo nie było, ale...
Bardzo No. Już wróciliśmy.
No utknęliśmy.
No nie, mi się tak buntuje, sorry.
No przepraszamy, no. Coś się... No...
Kurde, moja siostra ryczy, wie co to jest, nie znoszę rodzeństwa. No ja nie mogę.
No przepraszamy, no!
Ej. To moja mama.
No. Dokładnie nie powiemy imienia niczego. Bo nie chcemy, żeby nasze siostry ani bracia zostali...
Zamaskowana.
Ja... No kurde!
Daj no.
Ja się obijam o sufit, no!
Wiem. Okej. Okay. Chwila, ja muszę na chwilę. Ups, Minecrafta włączyłem.
Przepraszamy.
Dobra.
Już włączymy Minecrafta.
No nie, mój pies, szybko zamykaj. Ja przepraszamy bardzo, ale dzisiaj będzie krótszy odcinek, bo rodzeństwo się dobija do drzwi.
<laughs> No proszę państwa, co to jest, no?
No serio, przepraszamy. Ej, no dobra, na dzisiaj będziemy kończyć, bo naprawdę zdupiło mi się coś z Minecraftem i tyle.
Tak, bo coś się... Tak.
Dobra, to my was żegnamy, do widzenia w następnym odcinku.
My kończymy. Do widzenia.
Nara, proszę oglądajcie nas, subskrybujcie, komentujcie i łapka w górę oczywiście.
Dzisiaj będzie następny tak wieczór. I jeszcze jedno, jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
No dobra, dawaj.
Proszę te komentarze, kto lepiej gra. I tak.
Do dzisiaj wieczorem prosimy o nie.
No, do dzisiaj wieczorem, do 18.
I proszę obejrzyjcie to, chociaż byle kto.
Tak. I mówcie swoim kolegom o tym.
No i nara.